Odpalili sobie skrypt, który za bitcoiny kupował rzeczy w darknecie. Na YOLO, nie?
Mhm.
Na zasadzie losował. No i tu przyszła mu e, torebka Louis Vuitton, tutaj przyszło M D M A, tutaj przyszło, e, nie wiem, kastet, jakaś tam lewa licencja na coś i tak dalej. I ten bot to zamawiał i oni to rozwieszali w takiej galerii sztuki. I w pewnym momencie przyszła policja. Powiedziała, no kurna, fake, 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 tutaj jakiś zegarek, coś tam. Kogo aresztować?
Wspominałeś też coś o Wikipedii na Darknecie i to było dla mnie zaskakujące, że tam jest jakaś osobna Wikipedia, co z tym chodzi?
Mhm. To nie, nie jest jakby sama Wikipedia związana z Wikipedią, tylko problem jest trochę taki, że ciężko jest nawigować po darknecie. No bo skąd wiesz, gdzie wejdziesz? Wejdziesz sobie na jakąś stronę, wszystko będzie miało, nie wiem, produkty, których szukasz. Powiedzmy, że to będą rolki, nie? Masz zarąbiste rolki w o wiele niższych cenach. No i chciałbyś kupić te rolki, tylko nie wiesz, czy ufać, czy nie ufać. I to jest największy problem.
Mhm.
Bo możesz je kupić i możesz stracić kasę. I do kogo się zgłosisz, nie? Ale...
No na policję, słuchajcie, na Darknecie kupiłem. <laughs>
No, dokładnie. <laughs> Halo, policja, proszę przyjechać na darknet. E, e, ale są takie strony, które są takimi... Są też tam wyszukiwarki, które działają średnio i w ogóle też są skamy na wyszukiwarkach. Na zasadzie, wiesz, chcesz tam coś kupić, wpisujesz, to oni cię poślą na swoją stronę. Niby im zapłacisz za trafik, ale skąd wiesz, że zapłacisz im za trafik, bo skąd wiesz, ile ludzi kliknęło? Bo tam też, wiesz, nie ma takiego prostego pomiaru. A oni cię poślą na lewą stronę, bo im się to opłaca i tam wyciągną z ludzi. A kto ci się przyzna, że no ej, zapłaciłem, nie wiem, bitcoinami za narkotyki i nie przyszły, panie władzo. No.
Dobra, ale teraz jak ty mi to wszystko tłumaczysz, to ja przestaję widzieć jakikolwiek powód, żeby tam wchodzić, poza, poza dyskusjami. <laughs>
Nie, spoko, w sensie... Yy...
Jakby jeśli nie wiesz, czy coś się sprawdzą, nie wiesz, jak czy coś, czy coś jest jakkolwiek sprawdzone, nie wiesz, czy cię zaraz nie złapią, nie wiesz, czy możesz coś kupić i czy cię ktoś zaraz nie, nie okradnie, to po co tam chodzić?
Uh-huh. Wiesz co, jest takie, że tak powiem, żartobliwe stwierdzenie, że w darknecie to jest trochę cyberprzestępców, bardzo dużo policji <laughs> i, i właściwie nic więcej, bo to nie jest też tak, że to są olbrzymie strony z olbrzymimi jakimiś tam ruchami, nie? W sensie te wielkie takie e, miejsca, w których sprzedawało się właśnie rzeczy jak Silk Road, inne takie, tam rzeczywiście było dużo ruchu, tam obracali milionami i tak dalej.
Silk Road to znaczy?
Silk Road to był taki serwis zamknięty już prawie zaraz dziesięć lat temu będzie, który handlował narkotykami. Nie? Tak wprost. I
I tam jakbym kupił narkotyki, to wiedziałbym, że te narkotyki do mnie przyjdą?
no, oni tam dosyć mocno tak, gwarantowali, że tak powiem, jakość swoich usług.
dziesięć lat temu.
No bo jak budujesz zaufanie?
w takim miejscu jak Darknet. Hmm. Albo masz dobrą markę, tak jak wszędzie. I w pewnym momencie oni byli takim Amazonem, że sprzedający i kupujący mieli swoje tam komentarze, tak? Na ile one były kupione, nie, to wiadomo, że tamten. Miałeś social proof, czyli polecam tego Allegrowicza, nie? Że tam kupowałem, działa i tak dalej, i tak dalej. No, ale i to, to gdzieś się tam kręciło, ludzie kupowali, to się nakręcało i tak dalej, ale takie fora albo potem były zamykane, bo przejęła je, przejęły jakieś służby, no i miałeś historię transakcji, kto kiedy kupił, a dlaczego, historię dealerów, no bo ktoś musiał to wysyłać, więc no, nic fajnego at the end of the day, nie? Natomiast jak popatrzysz sobie na to jeszcze z takiej perspektywy, hej, no dealerzy dalej funkcjonują nawet w normalnym świecie, nie? To jest po prostu inne medium, medium, które tutaj działa i dociera do innych ludzi. No, gorzej jest, że tam, wiesz, w niektórych przypadkach sprzedawali broń, czy jeden z większych mitów, gdzie tam e, zabójstwo na zlecenie, nie? Nie wiem, czy słyszałeś ten słynny chiński przypadek zabójstwa na zlecenie. No, dla mnie to jest jeden z lepszych memów e, odnośnie tego, co tam ludzie się spodziewają, że w Darknecie zobaczą, bo e, przed sądem, z tego co czytałem, stanęło pięć osób. I gościu chciał, nie pamiętam, czy zabić swoją żonę, czy coś tam takiego. I wynajął gościa za tam, nie wiem, równowartość sto koła, żeby ją kropnął. Ten też wszedł w Darknet i stwierdził, dobra, pięćdziesiąt koła biorę dla siebie, wynajmę innego za, pięć, za pięćdziesiąt. I tak <laughs> aż do pięciu, stary. Wszystkich złapali, <laughs> wszyscy stanęli przed sądem. Także to taki no, urban legend, że można tam zlecić, zlecić zabójstwo.
Czyli żeby tego używać jakokolwiek sensownie, to trzeba być bardzo pokumany w tym, jak, jak tam operować, bo inaczej to jest most of the time przypał.
No tak, most of the time to jest przypał i jakby musisz mieć konkretny, konkretny cel w tym, nie?
Ale książki podobno można ściągać.
Pewnie tak. Ja akurat książek nie ściągałem nigdy z Darknetu, powiem szczerze.
Ja tam nigdy nie byłem, więc...
Wiesz, to, tam jest też takie miejsce na zasadzie jak, nie wiem, Snowden, tak, wymieniał informacje, to podobno za pomocą Tora. Jak dziennikarze śledczy gdzieś tam się wymieniają informacjami, za pomocą Tora, bo świetnie anonimizuje. Jak masz sygnalistów, nie? Czyli gości, którzy, nie wiem, pracują w dużej firmie, żeby teraz się komuś za mocno nie narazić, nie? Ale pracują w dużej firmie i mówią na przykład my w środku w tym banku to tak naprawdę bierzemy pieniądze, ktoś ma rzeczywiście jaki, jakąś moralność i boi się o tym opowiedzieć, no to skorzysta z Tora, jakby, żeby, żeby nagłośnić sprawę, nie?
Mhm.
Żeby piętnować to zło. No i to jest potrzebne, nie? I to jest jakby taka dla mnie równowaga, no nie, o ten przykład z C I A też, nie? Oni z jakiegoś powodu coś takiego robią. Więc to jest pewna równowaga, moim zdaniem. Jest to potrzebne. Nie wszystkie treści są złe, niektóre, nie, nie wszystkie są dobre. Ja zakładam, że większość tych rzeczy, które tam jest, to jest FUD. Jest taka świetna konfa, była, lekki off-top, ale akurat mi wpadło.
Lat temu, nie wiem, z cztery, w Lipsku, konferencja C C C, goście z Zurichu odpalili sobie skrypt, który za bitcoiny kupował rzeczy w darknecie. Na YOLO, nie?
Mhm.
Na zasadzie losował. No i tu przyszła mu e, torebka Louis Vuitton, tutaj przyszło M D M A, tutaj przyszło, e, nie wiem, kastet, jakaś tam lewa licencja na coś i tak dalej. I ten bot to zamawiał i oni to rozwieszali w takiej galerii sztuki. I w pewnym momencie przyszła policja. Powiedziała, no kurna, fake, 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 tutaj jakiś zegarek, coś tam. Kogo aresztować? No bo aresztować będziesz, nie wiem, właściciela budynku? Algorytm zaaresztujesz? Tego programistę, który napisał, że wiesz, wejdź w randomowy wątek i tam kup to, co tam jest, nieważne, co to jest, nie? Kogo aresztować? Jaka jest odpowiedzialność za coś takiego, że coś takiego się dzieje? E, To była galeria, ja, ja znajdę sobie tą nazwę, bo ona nie jest...
I rozkm- rozkminili to?
No nie, no jakby ostatecznie puścili ich wolno, stary, w sensie kogo mieli zamknąć, za co, nie? Oni pokazali, że coś takiego, taki proceder jest i taki proceder, no ciężko jest nam zatrzymać jako społeczności, no bo to jest jeden z kolejnych jakby rynków, w którym tam się operuje.
Ciekawe w takim razie, jak to się będzie rozwijało. Jeśli już można robić takie rzeczy, to na pewno będzie można robić bardziej skomplikowane rzeczy, za to tym bardziej nie będzie wiadomo, kogo zamknąć.
No tak, no bo problem jest z powiązaniem z tożsamością, nie? Zostawiasz zawsze jakieś ślady swojej tożsamości, natomiast tutaj to jest trochę tak jak dyskusja o A I-u, nie? No to kto teraz powinien iść siedzieć, jak A I podejmie taką decyzję? Twórca, firma, ty, bo tam nadawałeś ten... No to nie jest takie proste, żeby nakreślić tą granicę, przynajmniej na dziś jesteśmy w takim miejscu, że no nie jest, nie jest to jednoznaczne dla wszystkich, nie? My jakby jako ludzkość się definiujemy w tym kawałku, więc y, uważam, że świetny happening zrobili, że wiesz, na, nakupowali tych rzeczy, bo uświadomili ludziom, że przyszła policja i co miała zrobić? No i kogo aresztować, nie?
Czyli to jest znowu taka sytuacja, jak mówiłeś o tej szarej strefie, że pokazują właśnie, że są jakieś problemy i teraz trzeba się na nie przygotować, bo inaczej nikt nie był pewnie świadomy, że coś takiego jest w ogóle możliwe.
Tak, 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 tak. Natomiast wiesz, tacy ludzie czasami kończą w dobrych miejscach, nie wiem, ja tak ostatnio o Mitnicku opowiadałem, nie? Taki jeden z najsławniejszych hakerów świata, świętej pamięci już. Ja jako dzieciak byłem nim strasznie zajarany, bo on zawsze mówił, ja łamałem ludzi, nie pieniądze. Ludzi, nie systemy, nie? W sensie tam...
W sensie mentalne modele tych ludzi, których używali.
Tak, tak, tak. On potrafił przyjść, powiedzieć, siema, jestem tam, wiesz, do naprawy klimatyzacji, wpuścisz mnie, bo nie działał na trzecim piętrze. Recepcjonistka, a sorry, nie wiedziałam, coś tam wpuściła go, wszedł do środka, za, zarypał hasła i potem już wiesz.
To ostatnio też opowiadałeś o takim case'ie, że ktoś okradł, to też właśnie jakaś taka sytuacja, że, kto, że ktoś włamał się do Microsofta, czy pięć osób.
Tak, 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 tak. Prze, prze, przez ten, ta, ta babeczka.
No, no, no.
To. Fajne case'y, naprawdę fajne, fajne takie rzeczy się dzieją, natomiast
I ten ludzki błąd wciąż jest dużo łatwiej wygenerować.
jest taniej. Jest taniej, stary. Atakowanie systemów to jakby, wiesz, na, o, czarny rynek, tak, a, a propos darknetu, no to tam skupuje się też podatności. Czyli jak jesteś badaczem bezpieczeństwa, no to masz albo jasną ścieżkę i idziesz do takiego Apple'a, Microsoftu i tak dalej, mówisz, hej, tu macie podatność, ktoś może przejąć kontrolę nad twoim kontem, nie? I dostajesz tam sto, dwieście koła, w pewnych przypadkach nawet bańkę. Idziesz w Darknet, dostajesz dziesięć razy tyle. I to nie mówię dlatego, żeby zareklamować Darknet, no bo oni jakby...
Tro, trochę mówisz.
Oni potem, no nie no, będzie ci źle się spało potem, nie?
Ale to jest właśnie problematyczne w opowiadaniu o takich rzeczach, że jednak są jakieś benefity w używania tego, dla, dla, dla których ludzie tam właśnie przychodzą i w momencie, kiedy opowiadasz o tym, tak jak ostatnio rozmawiałem z Robertem Rutkowskim i opowiadał o heroinie, to też miał takie obiekcje. Ja mówię, kurde, no opowiadam ci, jak jest po tej heroinie, ale to trochę brzmi sketchy, bo teraz ktoś będzie chciał ją wziąć, wiesz, o co chodzi?
Ja, ja słuchałem tej rozmowy, petarda rozmowa, jakby yy, taki, no są to mieszane uczucia, nie?
Mhm.
Tylko to zależy od tego, jakim człowiekiem jesteś. Ja bym nie mógł spać, nie? Po czymś takim, więc ja mam, ja mam tak wbudowane. Są tacy, którzy, wiesz, będą ocierali łzy tymi dolarami i będzie, będzie im dobrze, jakby coś takiego znajdą.
I są psychopaci, których, po, po których to po prostu spływa i się w ogóle nie będą przejmowali.
Pewnie tak, pewnie tak, nie? Bo wiesz, swojego czasu, nie wiem, to zeszły rok był chyba, kiedy Rosja powiedziała, że oni płacą chyba tam więcej niż rynek, czyli dwie czy trzy bańki chcieli zapłacić za podatność na Signala, czyli na błąd, który by znaleźli w Signalu, bo się dowiedzieli, że stron, militarna strona ukraińska korzystała z Signala do komunikacji tam, nie pamiętam czego, artyleryjskiej czy czegoś, nie? Podnosili stawkę, bo im zależy, podnosili stawkę, no więc jak ktoś znajdzie, no to będą gdzieś tam łapać i tak się dzieje z wszystkim, nie? I co, sprzedałbyś, jakbyś był takim badaczem, sprzedałbyś ruskim? No.
Dobra, bar- bardzo ci dziękuję.
Dzięki bardzo, Przemo.
<laughs>
Takie życie, taki rap, co ja ci powiem.
Siemanko, od teraz specjalnie dla was będę nieprzygotowany nie dwa, a trzy razy w tygodniu. Nowe podcasty we wtorki, czwartki, niedzielę o dziewiętnastej. Pozdro.